Zapraszamy na ekspresowy przegląd książkowy. W dzisiejszym odcinku książka zabawka. Jako pierwsze prezentujemy książki z pacynkami. Pacynki to atrakcyjna forma spędzenia czasu z dzieckiem. Dzięki zabawie z pacynkami rozwija się wyobraźnia małego czytelnika, a wesołe historie nie pozwolą Wam oderwać się od pokazywanych książek. Przed Wami nakręcana lokomotywa i trzy trasy. Dziecko oprócz wysłuchania opowieści o ciuchci może ją nakręcić i wprawić w ruch po torach. Przeczytajcie dziecku o zwierzętach na wsi i ułóżcie wspólnie piankowe puzzle w książce. Starsze dzieci mogą sięgnąć po książkę z tekturowymi puzzlami i ułożyć osiem układanek dziewięcioelementowych. Czas na wesołe rymowanki o zwierzętach do czytania, a do dotykania gumowe elementy o zróżnicowanej fakturze. trzydzieści pięć okienek, a w nich same niespodzianki. Odkrywamy świat, rozwiązując zagadki, poznajemy nazwy kształtów czy zwierząt. Przed Wami ulubienica dzieci Świnka Pepa. Książka z serii Dotknij i czytaj zawiera miękkie elementy, błyszczące oraz gumowe.
Ile w stawie pływa kaczek? Ile zajączków bryka w parku? Wystarczy policzyć, odpowiedzieć, przesunąć i sprawdzić, czy dobrze odpowiedzieliśmy. Jedno pudełko, a w nim aż sześć kolorowych książeczek. Poznajcie dzieci zwierząt, dzikie zwierzęta, małe stworzenia, zwierzęta na wsi, w morzu czy w zoo.